Cześć kochani. Dzisiaj sobie podrapiemy kolejne zdrapeczki. Mam pięć zdrapeczek. Może zaczniemy sobie od Mega Pensji. Koszt tej zdrapki to dziesięć złotych. Jest to seria cztery osiem dziewięć. Została jeszcze jedna główna wygrana pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. No i pięć wygranych drugiego stopnia po dziesięć tysięcy złotych. Zdrapiemy sobie wygrywające liczby. Jeżeli jakakolwiek w Twoich liczbach będzie taka jak w wygrywających liczbach, wygrywamy przypisaną do niej kwoty. A jeżeli uda nam się znaleźć dwa razy napis Mega Pensja, to wygrywamy główną nagrodę. To zaczynamy sobie drapać. zero dwa, zero jeden, czternaście, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści pięć. To są wygrywające liczby. Teraz sobie zdrapiemy Twoje liczby. czterdzieści cztery nie ma. zero cztery nie ma. szesnaście nie ma. trzynaście nie ma. Tu jest czternaście, to jest obok. trzydzieści sześć nie ma, też obok. Tutaj jest trzydzieści pięć. trzydzieści trzy też nie ma. zero pięć też nie ma. jedenaście nie ma. czterdzieści siedem nie ma. osiemnaście nie ma. czterdzieści też nie ma. zero siedem nie ma. zero trzy nie ma, też jest obok, to jest zero dwa. dwadzieścia osiem nie ma, tu też jest obok, bo jest dwadzieścia dziewięć. zero dziewięć nie ma. dwadzieścia siedem nie ma. trzydzieści dziewięć nie ma. siedemnaście też nie ma. dwanaście nie ma. I dziewiętnaście też nie ma. Niestety zdrapka ta jest przegrana. Odłożymy sobie ją na bok i sobie zdrapiemy kolejną. Może neonowe siedem. Zdrapka kosztuje pięć złotych. To seria cztery siedem dziewięć. Zostały jeszcze dwie wygrane pierwszego stopnia po sto siedemdziesiąt siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt siedem złotych i siedem wygranych drugiego stopnia po siedem tysięcy złotych.
Jeżeli sobie znajdziemy czarną siódemkę, wygrywaną, wygrywaną kwotę wygrywamy, przypisaną kwotę. A jeżeli czerwoną siódemkę, to przypisaną wygraną mnożymy razy dwa. A jeżeli diamencik znajdziemy, to przypisaną wygraną mnożymy razy trzy. Wszystkie wygrane się sumują, to sobie zdrapiemy. Dwójeczka, trójeczka, znowu trójeczka, dwójeczka, o, piąteczka, dziewiątka, mamy osiem, tutaj też jest osiem, tutaj mamy sześć, a tu cztery. Też nigdzie nie mamy siódemki, więc też ta zdrapka jest przegrana. O, na razie mamy pecha. Drapiemy następną Rubinowa. Zdrapka kosztuje pięć złotych. To seria cztery dziewięć siedem. Zostały trzy główne wygrane po dwieście czternaście tysięcy złotych i sześć wygranych drugiego stopnia po cztery tysiące. I też mamy wygrywające liczby i twoje liczby. Twoje liczby, jeżeli się zgodzą z wygrywającymi liczbami, wygrywamy przypisaną do niej kwotę. A jeżeli znajdziemy rubina, to dw-, wygrywamy dwukrotność przypisanej do niego kwoty. Zrobimy sobie wygrywające liczby. trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy, zero dziewięć i trzynaście. No i teraz zrobimy twoje liczby. dwadzieścia dziewięć nie ma, zero siedem nie ma, trzydzieści trzy nie ma, trzydzieści dwa nie ma, tu jest trzydzieści jeden, to jest obok, zero jeden nie ma, dwanaście nie ma, siedemnaście nie ma. O, mamy rubina.
Dalej sobie zdrapiemy. zero trzy nie ma. I dwadzieścia jeden nie ma. Więc w tej zdrapce mamy pięć złotych. Sobie odłożymy na bok. I kolejna zdrapka. dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku. Kosztuje ta zdrapka pięć złotych. Seria to cztery siedem siedem. Zostały dwie wygrane pierwszego stopnia po dwieście pięćdziesiąt tysięcy i dwie wygrane drugiego stopnia po dziesięć tysięcy. No oczywiście jest to samo. Wygrywające liczby i Twoje liczby. Jeżeli Twoja liczba z-, z-, trafi się taka sama jak wygrywająca liczba, wygrywamy przypisaną do niej kwotę. A jeżeli znajdziemy safe, to wygrywamy też przypisaną do niego kwotę. Zdrapiemy sobie wygrywające liczby. dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden, jedenaście i dwadzieścia dwa. I teraz znajdziemy, zdrapiemy sobie Twoje liczby. dwadzieścia nie ma, jest obok, bo tu jest dwadzieścia jeden. dwadzieścia cztery nie ma. dwadzieścia dziewięć nie ma, też jest obok, bo tu jest dwadzieścia osiem. trzydzieści dwa nie ma. zero siedem też nie ma. trzynaście nie ma. zero sześć nie ma. dwadzieścia trzy nie ma, też jest obok, tu jest dwadzieścia dwa. zero dziewięć nie ma. trzydzieści trzy nie ma. dwadzieścia siedem nie ma. zero osiem nie ma. siedemnaście nie ma. zero jeden nie ma. I trzydzieści cztery nie ma. Czyli to też jest zdrapka przegrana. No i następną mamy Lucky siedem siedem. Zdrapka ta kosztuje pięć złotych. Jest to seria cztery siedem jeden. Została jedna główna wygrana dwieście tysięcy złotych i jedna wygrana drugiego stopnia dziesięć tysięcy złotych. I też mamy wygrywające liczby i Twoje liczby. Jeżeli jakakolwiek Twoich liczb będzie taka sama jak wygrywające, to wygrywamy przypisaną do niej kwotę. I jeżeli znajdziemy również siódemkę, to również wygrywamy przypisaną do niej kwotę. Wygrane sumują się, zdrapiemy sobie wygrywające liczby. trzynaście, dziewiętnaście, trzydzieści cztery i trzydzieści dwa. Zdrapiemy nasze liczby. trzydzieści pięć nie ma, niestety jest obok. osiemnaście też jest obok, bo tu jest dziewiętnaście. dwadzieścia sześć nie ma. zero jeden nie ma. dwadzieścia trzy nie ma. O, siódemeczkę mamy. Super. Czyli mamy pięć złotych już wygrane, bo mamy siódemeczkę. jedenaście nie ma. trzydzieści trzy nie ma, tu jest trzydzieści cztery też obok. trzydzieści nie ma. I szesnaście nie ma. To jest jeszcze taki bonusik, jeżeli znajdziemy biedronkę, wygramy dwadzieścia pięć złotych. Zdrapiemy sobie ten bonusik. O, niestety jest garnek. Ale w tej zdrapce też mamy pięć złotych. Podsumowując, na zdrapki wygraliśmy, wydaliśmy dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści złotych, dziesięć złotych wygraliśmy, także jesteśmy na minusie dwadzieścia złotych. Jeżeli Wam się podobał odcinek, to subskrybujcie i dajcie łapkę w górę, a na pewno nagramy kolejny. Dzięki, pa, do usłyszenia!